Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie są tak produktywni i tak pełni energii, podczas gdy ty ledwo wstajesz z łóżka? I wyobraź sobie, że budzisz się o piątej rano, za oknem jest jeszcze ciemno, miasto śpi i czy to brzmi jak koszmar? A może jako początek najbardziej produktywnego dnia w twoim życiu? I to właśnie pytanie zadał sobie Marek, dwudziestoośmioletni programista z Wrocławia, gdy jego życie zawodowe i prywatne zaczęło trochę wymykać się spod kontroli. I właśnie dziś pokażę Ci, jak Marek i Ty możecie odkryć magię porannego wstawania i odmienić swoje życie, że tak powiem. Bo Marek długo uważał, że jest sową i najlepiej funkcjonuje w nocy, aż pewnego dnia sfrustrowany ciągłym brakiem czasu i ciągłym brakiem energii natknął się na cytat, który brzmi tak. Poranne wstawanie może nie jest dobre dla wszystkich bez wyjątku, ale służy niemal wszystkim. I te słowa zmieniły jego perspektywę. Ale zanim opowiem Ci, co zrobił nasz Mareczek, zastanówmy się, dlaczego jest nam tak trudno wstać wcześnie i dlaczego to jest takie cholernie trudne. Po pierwsze, nawyki. Przyzwyczailiśmy się do późnego chodzenia spać i późnego wstawania. Brak motywacji. Nie widzimy korzyści z wczesnego wstawania. Zmęczenie. Często nie śpimy wystarczająco długo lub jakościowo. Stres, czyli myśl o obowiązkach czekających nas w ciągu dnia, może utrudniać wstawanie. I brak planu. Nie wiemy, co zrobić z dodatkowym czasem rano, więc po prostu nie inwestujemy w takie coś. Ale wróćmy do Marka. Co zrobił? Postanowił dać szansę porannemu wstawaniu. I oto jak to zrobił. Zaczął stopniowo. Najpierw przestawił budzik o piętnaście minut wcześniej. Stworzył rutynę, czyli zaplanował, co będzie robić w dodatkowym czasie rano. Zadbał o sen, zaczął kłaść się spać wcześniej i regularniej, czyli jak wstaje piętnaście minut wcześniej, to też idzie spać piętnaście minut wcześniej. Znalazł motywację, czyli obiecał sobie nagrodę za tydzień wczesnego wstawania i był po prostu konsekwentny, czyli nawet w weekendy starał się wstawać o podobnej porze. A teraz jak ty możesz zacząć korzystać z magii porannego wstawania? I zacznij na start małymi krokami, jakby nie musisz od razu wstawać o piątej rano. Zacznij od piętnastu do trzydziestu minut wcześniej, czyli wstajesz na przykład, nie wiem, o ósmej, to przerzuć się na siódmą trzydzieści. Druga sprawa, stwórz poranną rutynę, czyli może to być medytacja, ćwiczenia, czytanie, planowanie dnia. Po prostu stwórz coś, żebyś miał po co wstać wcześniej. Przygotuj się wieczorem, przygotuj ubrania i wszystko, co będzie Ci potrzebne po prostu rano. Wykorzystaj technologię, czyli po prostu skorzystaj z takich aplikacji śledzących sen, by znaleźć po prostu optymalny czas budzenia, że tak powiem. I ostatnia rzecz, bądź po prostu cierpliwy, bo przyzwyczajenie się do nowej rutyny może zająć Ci kilka tygodni, więc warto to gdzieś tam z tyłu głowy mieć. I po miesiącu eksperymentu Marek zauważył ogromną zmianę. Miał więcej energii, był bardziej produktywny w pracy i znalazł czas na nowe hobby. I zaczął swój dzień od joggingu i planowania, co sprawiło, że czuł się bardziej zorganizowany i spokojny. I nawet jego współpracownicy zauważyli tą zmianę, bo Marek był bardziej skupiony i kreatywny podczas porannych spotkań, bo się poruszał chwilę i dotlenił swój mózg. I pamiętaj, poranne wstawanie może nie być idealne dla absolutnie każdego. I ja na przykład na swoim przykładzie, ja nienawidzę wstawać rano, ale oczywiście większość z nas może skorzystać z tej praktyki.
Ja wiem, że pomimo, że to jest dla mnie takie trudne, to ja wiem, ile to ma korzyści dla mnie i po prostu warto się czasami przełamać. I nie chodzi o to, by stać się rannym ptaszkiem, że tak powiem, z dnia na dzień, ale o znalezienie rytmu, który działa dla ciebie. I wczesne wstawanie to nie tylko kwestia godziny, ale trochę też mindset, bo to decyzja, by zacząć dzień proaktywnie, zamiast reaktywnie reagować na to, co przyniesie ci po prostu los i co ci los pod nogi rzuci. I dziś Marek nie tylko jest bardziej produktywny w robocie, też znalazł czas na rozwój osobisty, na relacje, a jego historia pokazuje, że małe zmiany w naszych nawykach mogą prowadzić do ogromnych zmian w życiu. Więc teraz pytanie, czy ty jesteś gotowy dać szansę porannemu wstawaniu? Jakby pamiętaj, że nie musisz od razu być mistrzem, bo liczy się konsekwencja i stopniowy postęp. Więc następnym razem zadzwoni budzik, zamiast na- naciskać drzemkę po prostu po raz kolejny, spróbuj wstać i zobaczyć, co nowego może przynieść ci poranek, bo kto wie, może to będzie początek twojego najbardziej produktywnego dnia w życiu i, i zrobisz cały swój performance w jeden dzień, swój roczny performance. Więc kto wie, musisz sprawdzić po prostu. A ja się żegnam. Dziękuję Ci za obejrzenie. Jeśli uważasz, że film był wartościowy, zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.